Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Limbo. Limbo jest to taka czarno-biała platformówka, w którą wcielamy się w chłopca, w którym będziemy musieli rozwiązywać takie różne zadania logiczne, zręcznościowe. Sterowanie jest proste, musimy teraz poruszać strzałkami, żeby właśnie się obudził. Widać oczy. Jak będzie, niech wstaje, o, tak właśnie on wygląda. Poruszamy się strzałkami w prawo, w lewo, do góry to jest skok, nie ma kucnięcia w dół. I jeszcze też będziemy używać kontrol do przytrzymywania i przesuwania różnych rzeczy. Dobra, to zaczynamy, to idziemy w prawo. Gra się cały czas przesuwa w prawo, więc cały czas idziemy w prawo. Tak jak Mario Bros. <laughs> Dobra, tutaj musimy zeskoczyć. O, już tutaj na przykład są dziura z kolcami, więc trzeba ją przeskoczyć. O, tutaj na przykład mamy taki wagonik. I normalnie o, nic się nie da zrobić, jak przytrzymam kontrol, już go chwyta i można go wysunąć, przytrzymując i przesuwając strzałkę do tyłu. Teraz mogę na przykład wyskoczyć po nim. Dobra, tutaj na linę wychodzimy. Spokojnie sobie zejdziemy w dół. Nie wiadomo, co się czai na dole. Dobra, zeskoczymy teraz. Kolejny dół, to lepiej go przeskoczyć. Jakaś ciemnica, no tylko oczy widać. <laughs> O, jakaś łódka, dobra, skaczemy do niej. No i tak sobie płyniemy. Mniej więcej na tym to polega i czym dalsze będą misje, to trudniejsze będą zadania. Będziemy musieli szybciej na przykład robić różne rzeczy. No a to będziemy na bieżąco pokazywać, jak tą grę przejść. No już dopływamy, dopływamy. Dobra, dopłynęliśmy. O, teraz na przykład nie mogę tutaj wyskoczyć, więc ma tutaj taki uchwyt, chwytamy kontrolerem i łódkę wyciągamy. O i na przykład teraz nie było wiadomo, co trzeba zrobić, a teraz trzeba łódkę i po łódce można teraz wyskoczyć. No takie właśnie gry logiczno-zręcznościowa. A teraz wychodzimy i skok w drugą stronę. Już możemy wyjść, dobra. Jesteśmy na górze.
Idziemy dalej, co tu? Coraz ciemniej się robi. O, to jest sidła, więc trzeba odsunąć, przeskoczyć. Udało się. <laughs> Dużo razy można niestety w te sidła wpaść. Teraz się na przykład nie da tutaj wyskoczyć, jest daleko, to jest jakieś truchło na tej linie. Trzeba przesunąć sidła. O właśnie. To wpada w to i już możemy wyskoczyć. Dobra, idziemy dalej. Jest takie właśnie trzeba trochę pomyśleć, jak to zrobić. Oczywiście nie mówię, że gram to pierwszy raz. O cholera. Szybko trzeba uciec. O i możemy przeskoczyć. Dobra. Też mogę tutaj kilka razy zginąć. Niewykluczone. Tutaj już się nic nie dzieje na razie. O, już jakieś są schodki, pewno będziemy musieli tam wyskakiwać. O, teraz chwytamy ten karton, ten. Musimy przesunąć. A, chyba za daleko przesunąłem. Aż do liny, o właśnie. Możemy wyjść. Teraz trzeba się rozbujać. Aha, no. Nacisło mi się przez przypadek strzałeczka. Jeszcze raz. I hop. Dobra, udało się. Wyskoczyliśmy. I na górę. I na górę, dobra. O, trzeba popchać. I teraz nie można tam skakać, bo śmierć murowana. Tylko spokojnie zejść. Tak weszliśmy. Dobra. Popychamy. I skok. Dobra, udało się. Udało się, idziemy dalej.
Co tu jest? Jakieś sidła są na górze. Na łeb zaraz spadną i po mnie będzie pająk. No to ładnie. Trzeba ostrożnie podchodzić. I ucieczka. Jak on taki, tak jak wyciąga do góry się, to... O, i teraz szybko ucieczka. Po dwóch, trzech razach sidła spadają. Musimy je przeskoczyć. Chwytamy kontrolerem i pchamy do pajączka. Teraz cały czas trzymamy ten kontroler, bo tymi sidłami będziemy musieli go pokonać. O, właśnie on tak robi. Nastawiamy i puszczamy. I straci jedną nóżkę. I tak z kolejnymi robimy. I puszczamy, uciekamy. I kolejna. O, to było niebezpieczne. No jeszcze trzecia. A. Hop. Poszło. Uciekaj, pająku. Udało się go pokonać. Pierwsza runda wygrana. Ale nie bitwa. Dobra, schodzimy coraz niżej, coraz niżej. Co tu będzie? O, pajęczyn sporo. No idź, gościu. Co jest? Nie mogę się ruszyć. Ty, pająk idzie, uciekaj. Cholera, nie mogę się ruszyć. No nie. Nic nie mogę zrobić. Lego nabił. Co jest po nim? A, kokon z niego zrobi. Trzeba się teraz rozbujać, żeby popękały linki. Ruszać się góra-dół, aż się urwie. No i teraz trzeba skakać kokonem, tylko się już da skakać. I już się nie da. Tylko skakanie. A się biało zrobiło. Drobne skoczki i dziura. Zginąłem. Dobra. I duży skok. Trzeba wyczuć ten moment.
Idziemy dalej, idziemy, co tu jest? I skok! W odpowiednim momencie, bo padniemy. To trzeba popchać i cofać się. Bo cię przygniecie drzewo. O, teraz tak do tyłu, tak po jednym kroczku. Żeby ta kula cały czas się kręciła. Cały czas. Po jednym cofać. O, już tam pająk, już widzę pająka. Szybko! Szybko, szybko, szybko. To za wolno też robimy, to można z ten pająk dopaść. Szybko. Skok. Udało się. Jest, jesteśmy wolni. Przez patyki żeśmy przelecieli i ściągło z nas tą pajęczynę. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Co to jest? Jakiś gościu. O cholera. Trzeba iść na dół. O, jest tutaj sidła są na górze, więc żeby one spadły, trzeba tak, tak i szybko do tyłu. Tak to by był murowana śmierć. Jak zostalibyśmy na tej lianie. Rozpędzimy się i skok, dobra. Idziemy dalej. No nie, to tutaj będą w odpowiednim momencie trzeba skakać, bo inaczej do przepaści. Jest, udało się. I skok. A teraz będzie trzeba było... Jest, udało się. O kurde. Hu. Hop. Musieliśmy przeskoczyć tą kulę, bo też by nas zmiotło. Fart. Dobra. Idziemy dalej. Co to jest? Jakiś ludzie, mechanizm. Chciał mnie nastraszyć. A, cwaniaczek. My się nie daliśmy. Dobra. Tutaj przeskoczymy. Co to jest? Jakiś dźwięk. Tocząca się kula. Lepiej uciekać.
Teraz szybko. Po pierwszej kuli trzeba szybko biec. Przeskoczyć jedną i żeby nas druga nie dopadła. To bo tej już nie przeskoczymy. To jesteś, kurde, niemili ludzie. Nie lubią chyba intruzów. Dobra, wychodzimy. Powieszony gościu. O, teraz będzie trochę takie trudne. Nie wiem, czy mi się uda. Pierwsze przeleci, trzeba szybko dalej za nim biec. Do tyłu, do przodu. O właśnie. Udało się. Po lince, do góry. Trzeba przejść. Dobra, na razie się udaje. Jakaś łódka. Ty, pająk idzie. Szybko. Uciekamy. On nas dopadnie. Teraz niestety trzeba tutaj na niego czekać. Musi nas trochę podnieść. Bo nie damy rady wyskoczyć. O właśnie. Jak się za pierwszym razem nie uda, to już po nas. Szybko, szybko. Teraz będzie ważny moment. Rozwalamy to skacząc na... I teraz się chowamy. Giń, pająku. Nie wiem, czy zginął, ale kula go ładnie przyczasnęła. Dobra, idziemy dalej. Jakiś wiaterek. Nic tu nie ma teraz. Tylko się idzie. Jakiś zjazd. No i żadnych kolców, dobra. Idziemy dalej. Tutaj. Ty. Ty ludzie. Pająk z jedną łapą. Teraz musimy tak powoli uciekać. O.
A nie trafił. Uciekaczka. O właśnie, teraz trzeba złapać tą rękę i ciągnąć. Cały czas w prawo. Trzymać i aż mu wyrwiemy. Ochyda. <laughs> Łeb zostaje, musimy popchać tą głowę owłosioną. Widać takie włosiska. Dobra, pchamy, pchamy. Tak to oto kończy wielki pająk. Nabity na kolce. Ale dzięki temu ja przejdę dalej. <laughs> Szpak. Albo kruk. Raczej. Dobra. Musimy wyjść do góry. O właśnie. Ta się ledwo co trzyma. Skokiem rozwalamy linkę. Musimy to wypchać pod samą ścianę. I już możemy wyjść. Dobra, idziemy dalej. Co tu będzie ciekawego teraz? Ano nic. To jakieś trupy. Co on ma na łebie? Jakiegoś gluta. Poszedł się utopić. Ale mi pomoże za to wyjść. Aha, teraz bierzemy tego trupa z te miejsce. No i musimy go tutaj rzucić, bo inaczej jak my wejdziemy tam na dół, to dead murowany. O, leć. Ścina linkę, spada. I możemy przejść. Idziemy dalej. Tutaj nic ciekawego, nic. Lepiej skoczyć. Ale żadnych kolców nie było. O, teraz będzie skomplikowane. Na to musimy trafić. Bo to jest między tym jak wejdziemy, to spadnie to. A tutaj nie możemy na to trafić. Trzeba to przeskoczyć.
O kurde. Uciekamy. I teraz tak, nie możemy na to skoczyć. Musimy na to skoczyć. I uciekamy cały czas. O właśnie. I oni wszyscy giną. Trzeba to właśnie zapamiętać. I tu skok. Udało się. Zejdziemy niżej, co tu mamy? Aha. To jest takie... Musimy ten wagonik wyciągnąć. Popchać go do końca, ile się da. I teraz tak. Tu wychodzimy. Linę. Szybko musimy do góry, bo to nas wciągnie. Te tryby. I po nas będzie. Dobra, na tej mniej więcej wysokości jesteśmy. I teraz to będzie trzeba było szybko robić. Skok. Wpaść do tej dziury. Szybko tu wyskoczyć i złapać tą linę. Udało się. Teraz będzie tak. Szybko puszczamy linę. Łapiemy tą. I teraz, mniej więcej na połowie jak są. Jest, udało się przejść. Idziemy dalej. O, jakiś piesio. Myślę, że na tym zakończymy pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Limbo. Zapraszam na kolejny.